Zobaczmy, że tutaj jest wskazane, że na początku stworzył Bóg, Elohim, tak? I mamy kogo co, a więc ten znacznik biernika i mamy Haszamaim, a więc niebiosa czy niebo, i później znowu i kogo co ziemię. Tak więc stąd nie tłumaczymy tego, bo to nam tylko wskazuje, że zaraz po tym znaczniku będzie właśnie słowo w bierniku.
Czy to rzeczywiście jest tak, że słowo et musi tutaj być, ponieważ inaczej to zdanie straciłoby sens?
Znaczy, gdyby go nie było, to można by było zrozumieć, o co chodzi autorowi, ale to tak jak może po trosze, nie wiem, na ile to będzie dobry przykład, ale tak jak w angielskim słowo of, możemy powiedzieć House of Parliament i jeżeli ktoś pominie to słowo of, no to będzie House Parliament. Wiadomo będzie, o co chodzi, ale no wiadomo też, że powinno być to słówko of.